Witam, pozdrawiam. Zrobiłem sobie tą budę od Łukasza Rumuna ST43. Tutaj właśnie widzę, że jest 060DA-6123. No i ten numer sobie dałem, bo akurat to co wziąłem na wzór. Tylko nie udało mi się tak takie zmniejsze, takie, bo robiłem takie różne wielkości. Sobie ten spód żółty wyciąłem, też dokleiłem sobie do tej lokomotywy. Te literki to wszystko powycinałem sobie, porobiłem, tylko że nie umiałem znaleźć druku LOTOS Kolej z boku lokomotywy, to, ale znalazłem, ale takie trochę zabrudzone, ale to innego nie miałem, ale musiałem wkleić. To jest wklejone tak jak tu. <clears throat> To sobie dorobiłem, bufory zrobiłem sobie z kartonu. Akurat tutaj mam schnie kadłub wilka. Jak tylko wyschnie, to będę ten spód do czarnej linii wycinał, bo to będzie wersja do linii wodnej. Tutaj będzie jeszcze do góry, tutaj do góry jeszcze dojdzie szkielet. Tutaj właśnie jest schnie. Tutaj jest szkielet, który pójdzie do góry. Ta górna część wilka, ale jeszcze wam pokażę diorama, która schnie, bo to tak jedno schnie, robię następne, inne schnie, robię trzecie i tak czekam aż schnie, to żeby nie czekać, to biorę się za następne. Właśnie tak, że teraz podkleiłem dzisiaj ten kadłub cały. Znaczy ja wczoraj miałem już sklejony pierwszą warstwę z takiego cienkiego, a potem tekturkę oklejałem, tak żeby fajnie to by było. I jak mi to zaczęło snąć, to zacząłem robić sobie lokomotywę. A tutaj mi schnie ta diorama morska, akurat papier toaletowy. To robione było wczoraj, ale rano było jeszcze wilgotne. A ja poczekam, aż to dokładnie wyschnie, dlatego dwie doby niech se schnie. I jutro będę malował. Także papier toaletowy już jest może właśnie zrobione. Te fale takie różne. Także to będzie. I w ciekawości powiem, że dojdzie mi tutaj ta wąskotorówka. Bo sobie wystrugałem z listeweczki wąskotorówkę z wagonikami. Także będzie taka prowizorka też tutaj na makiecie, bo tu mam szyny wąskotorowe, bo na Helu właśnie były tak, że szyny szły do każdego bunkra i do każdej armaty. Także te szyny prowadzą, tak, to wszystko z książki mam, nie? Także wiem właśnie, jak to było. Tory wąskotorowe prowadziły do wszystkich stanowisk bojowych. Jeżeli chodzi o Rumuna, to zdecydowałem się, by zrobić go w wersji jeżdżącej, ale układ jezdny mam samoróbkę od Daniela.
zrobioną ze sklejki. Ja kiedyś miałem tą samoróbkę w tym kibelku w Tygrysie, ale on jest cały powyginany, bo ja nie wiedziałem, że styropian się roztapia. W środku była buda ze styropianu, to był pierwszy mój kibel, ale też do bani, bo za szeroko w ogóle ma tę przestrzeń, nie? I w ogóle to on jest krótszy od oryginalnego modelu kartonowego. Dlatego zdecydowałem sobie, że zlikwiduję sobie tego kibla, a podwozie sobie, jaki to pozaginane, wszystko jest powyginane, do środka wgięte, bo ten styropian się właśnie zdegował, o, widać jak jest powyginane. I zdecydowałem się, że to podwozie i wózki wykorzystam do innego taboru, a ten przy jednym podwozie wstawiłem sobie do Rumuna i mam układ jezdny samoróbkę Daniela. Tak mi wyszło. Tak jak mówiłem, ten spód kartonowy sobie wyciąłem. Ten zgarniacz, jak to się nazywa, nie wiem w ogóle fachowo. Sobie zamontowałem. No to właśnie jest ten wózek z napędem. To jest ze sklejki. Tam jest silnik i są balasty przed i poza silnikiem. Są balasty. To mi tutaj schnie. I właśnie tego druku właśnie nie mogłem znaleźć takiego ładniejszego. To sobie na razie dałem taki. Może się kiedyś znajdzie coś lepszego. I tu też dałem taki zgarniacz na wózek. Dam to na razie na bok. Na wózek. Bufory są z kartonu. Bufory, zderzaki. Bo nie miałem. Zrobiłem takie czerwone kropki. To są szkła bezbarwne. Szkła bezbarwne są dane te. Także tak się zrobiłem. Zaraz zobaczymy, jak będzie. No ja po prostu, no wiadomo, że taki modelarz, który ma lokomotywy odwzorowane od rzeczywistości, takie perfekto, to wiadomo, że tak dla niego to będzie badziewie, nie? A dla mnie to ważne, że to jeździ. Także kiedyś to był na tym podwoziu kibel jeżdżący, ale pomyślałem sobie, że skoro on jest taki powyginany i jest po prostu krótszy od kartonowego, to sobie postanowiłem, że tylko te oryginalne kartonowe sobie zostawię, a ten wydruk sobie zlikwiduję. To jest układ jezdny ze sklejki, samoróbka, silnik z DVD. Kółka są kiedyś posłałem Danielowi z E69 i zrobił mi taki układ jezdny, bo prosiłem go. I dla mnie to jest najważniejsze. No, ostrość ucieka. Muszę kołka sobie wyczyścić, bo szczerze kółek nie czyścił.
Bo jeszcze żem kółek nie czyścił. I jeździ, tak? Ważne jest dla mnie, że jeździ. Taki zrobiłem sobie prowizoryczny zderzak, znaczy hak. Bo tutaj wiadomo, że tutaj sprzęgłu nie ma z tej strony. Na kiblu też nie było tu sprzęgłu. Robimy kółeczko. Bardzo mocny silnik. No, tylko ten silnik właśnie tutaj, ten układ wózek jest lepszy, bo on ma napęd zębatki na obie osie. A ten, co tutaj mam, układ jezdny w szynobusie. Gdzie jest ten szynobus? O, tu jest w szynobusie. Tu jest szynobus, tam też jest układ jezdny samoróbka, ale tam jest z plexi, ale tam jest po prostu słabsze, bo tam jest napęd tylko na jedną ośkę. Dlatego dałem to pod szynobus, szynobus dał sobie radę. A wiadomo, że z doczepnym wagonem to już miał siłę. A tutaj jest ta różnica, że ten wózek ma napęd na obie osie i uciągnie wagony. I mam Rumuna. Jeździ, jeździ. Więcej mi nie trzeba. Tylko że sobie muszę kółko wyczyścić, bo żem koła nie czyścił, jakżem to wyciągnął. Ale będę musiał se koła wyczyścić. I jeździ. Jeździ, konwersja, samoróbka. Buda Łukasza, dzięki za ten. Szybę wstawiłem sobie, jakby miałem tam z takiej folii. Lampy te porobiłem sobie te czerwone kropki jako czerwone, bo zauważyłem, że na prawdziwym to te czerwone lampki są z boku. Nie są do góry, tylko z boku. Tu białe, czerwone, białe, czerwone. Bufory są z kartonu. Tak jak mówiłem, ten zgarniacz dałem sobie na spód. Dałem sobie ten zgarniacz na spód. Ze zdjęcia wycięty. Dałem na taką pleksji grubą, wyciąłem sobie. No i tak sobie to jest. Także potem puścimy sobie wagonami, a że to jest Lotos, no to wstawimy sobie cysternę ze 2, 3 i polecimy, zobaczymy, ile uciągnie wagonów ten. Tylko jeszcze muszę koła wyczyścić, tak? Muszę jeszcze wyczyścić koła, bo jak ja go wyciągnąłem z kibelka, to koła nie były czyszczone jeszcze. No jak zrobiłem, tak umiałem. Ale ja jestem zadowolony, że lokomotywa jeździ, nie? To jest najważniejsze.
O. To jest najważniejsze. Także mam też Rumuna w swojej flocie ET43 elegancko. A że taki układ jezdny, to nie szkodzi, samoróbka, ale ważne, że jeździ. Wiadomo, że ta lokomotywa się nie spodoba modelarzom, którzy mają cyfrę, wszystko odwzorowane. Te modele Perfect, Expert. A mi to nie trzeba, ja i tak nie mam cyfry, ja mam analog, dlatego u mnie dużo modeli w ogóle jest samoróbek i to mnie cieszy, bo jeździ. Dobra, no to tylko, że to właśnie jestem zły, że nie potrafiłem znaleźć lepszego druku, ale może się kiedyś uda znaleźć coś lepszego, a się zamieni po prostu. Ale na razie tak może być. Także Lotos Kolej jest elegancko. Tak wygląda. Fajnie. Podoba mi się. Także tutaj schnie. Wilk też schnie. Także robiłem trzy rzeczy naraz. Tutaj właśnie jedno schnie, robię drugie. Drugie schnie, robię trzecie, żeby nie marnować czasu. Tak, teraz zapuścimy film Godzilla, bo sobie już obejrzałem całą serię Heisei znowu. Tytuły takie były jak Godzilla, Powrót Godzilli, Godzilla kontra Bioland, Godzilla kontra Król Ghidorah, Godzilla kontra Mothra, Bitwa o Ziemię, Godzilla kontra Mecha Godzilla, Godzilla kontra Kosmo Godzilla i Godzilla kontra Destruktor. To była cała seria Heisei. A teraz jestem na serii Millennium. Także ładny, podoba mi się. Też w ogóle fajny kolor, malowanie, także mam teraz dwa lotosy. Bo tutaj mam Lotos Kolej Gagarina. Tylko to jest malowanie Daniela, elegancko, także tutaj mi się udało fajny wydruk znaleźć. A szukałem właśnie wydruku i tutaj nie mogłem znaleźć. No ale cóż, na razie nie co może być. Potem się może kiedyś go zmieni. Także tak zrobiona jest ta lokomotywa. Jeszcze ciekawe. Silnik bardzo mocny z DVD. I ważne, że jeździ. Dobra, no to kończymy, bo trzeba film oglądać. To na razie, hej.